Moje mądrzenie się ma wyłącznie charakter edukacyjny i nie stanowi rekomendacji inwestycyjnych. Handel wiąże się z ryzykiem. Kryptowaluty to temat, który wiele osób fascynuje, ale wiele osób też przeraża. Dlatego dziś przejdziemy przez podstawy tak, żeby wszystko było jasne. Let's go! Kryptowaluta to cyfrowa, czyli wirtualna forma pieniądza, która działa na technologii blockchain. W odróżnieniu od tradycyjnych walut, takich jak złotówki, czy dolary, czy euro, kryptowaluty nie są kontrolowane przez żaden rząd ani bank centralny. A to oznacza, że nie ma centralnej instytucji, która mogłaby wpływać na ich wartość, emisję czy dostępność. Kryptowaluty są zdecentralizowane. Działają w takiej sieci komputerów, które razem utrzymują i zabezpieczają cały system. I taką pierwszą i najbardziej znaną kryptowalutą jest Bitcoin, który pojawił się w dwa tysiące dziewiątym roku, a jego twórcą jest osoba lub grupa o pseudonimie Satoshi Nakamoto. Bitcoin został stworzony jako odpowiedź na problemy tradycyjnych systemów finansowych, szczególnie po globalnym kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym roku. Nakamoto chciał stworzyć formę pieniądza, która byłaby wolna od wpływów banków i rządów, a jednocześnie bezpieczna i przejrzysta dla wszystkich użytkowników. I stworzył. I Bitcoin odniósł wielki sukces, a jego powstanie zapoczątkowało powstanie tak naprawdę całego rynku kryptowalut. I obecnie istnieją tysiące innych kryptowalut, takich jak Ethereum, Litecoin, Ripple czy Cardano. Każda z nich ma swoje specyficzne zastosowania i różni się technologią oraz funkcjonalnością. Na przykład Ethereum nie jest tylko kryptowalutą, ale też platformą do tworzenia smart kontraktów, czyli takich samowykonujących się umów, które automatycznie realizują się po spełnieniu określonych warunków. Są też stablecoiny, takie jak Tether, U S D T czy U S D Coin, czyli U S D C. Stanowią one natomiast szczególną kategorię kryptowalut, bo są powiązane z wartością tradycyjnych walut, takich jak dolar amerykański, co pozwala ograniczyć ich zmienność i uczynić je bardziej przewidywalnymi w codziennym użytkowaniu. Przejdźmy teraz do blockchaina, kluczowej technologii, która sprawia, że kryptowaluty są bezpieczne i godne zaufania. I blockchain to nie jest nic nowego, nie jest jakąś odkrywczą technologią, banki ją stosują od wielu lat i jest to tak naprawdę nic innego jak publiczny, rozproszony rejestr transakcji. Możemy go sobie wyobrazić jako ogromną cyfrową księgę rachunkową, do której każdy może zajrzeć. I zamiast jednej centralnej kopii, blockchain jest przechowywany na tysiącach komputerów w sieci, co sprawia, że jest odporny na manipulacje. Każdy zapis w blockchainie jest przechowywany w tak zwanym bloku. Kiedy dochodzi do nowej transakcji, powstaje więc nowy blok, który zostaje dołączony do poprzednich bloków, tworząc w ten sposób łańcuch. To właśnie ta struktura zapewnia nam bezpieczeństwo. Zmiana jednego bloku oznaczałaby konieczność zmiany wszystkich kolejnych bloków, co jest praktycznie niemożliwe bez zgody większości uczestników sieci.
I teraz przejdźmy do zastosowań kryptowalut, bo po co ludzie w ogóle używają kryptowalut? Oczywiście po pierwsze do spekulacji, wiadomo, ale krypto ma też inne zastosowania, na przykład płatności. Coraz więcej firm, szczególnie w sektorze technologicznym, akceptuje kryptowaluty jako formę płatności i oznacza to, że możemy zapłacić kryptowalutą za produkty i usługi zarówno online, jak i w fizycznych sklepach. I płatności kryptowalutowe są często szybsze i tańsze, ponieważ nie wymagają udziału pośredników takich jak banki. Po drugie, inwestycje, spekulacje i trading. Kryptowaluty stały się popularnym aktywem inwestycyjnym, handlowym i spekulacyjnym, ponieważ inwestorzy przyciągani są dużą zmiennością i możliwością szybkich wzrostów cen, choć wiąże się to również z dużym ryzykiem. Dlaczego? Dlatego, że cena kryptowalut może się gwałtownie zmieniać w bardzo krótkim czasie. Jednego dnia kryptowaluta może kosztować sto dolarów, a drugiego blisko zera. Wielu ludzi jednak decyduje się na inwestowanie w kryptowaluty z myślą o długoterminowym wzroście wartości, choć jest to rynek, na którym warto zachować szczególną ostrożność. Po trzecie, smart kontrakty na Ethereum. Jedną z najważniejszych innowacji rynku kryptowalut jest sieć Ethereum, która umożliwia tworzenie smart kontraktów. I tak jak mówiłam, są to umowy, które same w sobie wykonują się w momencie, gdy spełnione są odpowiednie warunki i algorytmy. Dzięki temu można zautomatyzować procesy w różnych branżach, od nieruchomości po sektor finansowy, co potencjalnie zmienia sposób, w jaki ogólnie funkcjonują tradycyjne systemy. Jednak jak każda technologia, kryptowaluty mają swoje wady i zalety, które warto rozważać przed zaangażowaniem się w ten rynek. I zaletami na pewno są szybkość i niskie koszty transakcyjne, bo transakcje kryptowalutowe są zazwyczaj szybsze niż tradycyjne przelewy bankowe, szczególnie w przypadku przelewów międzynarodowych. I poznałam to na własnej skórze, będąc w Afryce i próbując zapłacić za hotel. To, jaką drogę przeszły wtedy moje pieniądze, to jest głowa mała. One przyszły chyba przez pięć banków i oczywiście każdy z nich pobrał swoją prowizję. No ale wracając, kolejną zaletą jest dostępność dla każdego. Kryptowaluty są dostępne dla każdego, kto ma dostęp do internetu praktycznie, więc niezależnie od lokalizacji czy sytuacji finansowej, dzięki temu osoby nieposiadające tradycyjnych kont bankowych mogą korzystać z usług finansowych, a więc wysyłać i otrzymywać środki oraz zarządzać swoimi finansami bez potrzeby angażowania banków lub innych instytucji finansowych. I słuchajcie, ja też to widziałam w Afryce, nie bez kozery właśnie tamten region jest bardzo rozwinięty, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Bardzo dużo osób wie, czym są kryptowaluty, wie, jak ich używać, ma świadomość ich istnienia, właśnie dlatego, że sektor bankowy jest tam mocno nierozwinięty i takiej przeciętnej osobie ciężko jest otworzyć konto bankowe. Teraz przejdźmy do wad. Na pewno wadą całego rynku kryptowalut jest wysoka zmienność, chociaż jest to dla traderów, czyli dla mnie, również zaleta, ponieważ możemy zarabiać na zmienności cen. W każdym razie wysoka zmienność jest na pewno niekorzystna dla inwestorów o słabych nerwach, ponieważ ceny kryptowalut mogą gwałtownie wzrastać i spadać, co sprawia, że ten rynek jest bardzo ryzykowny, szczególnie dla początkujących. No i drugą taką największą wadą jest ryzyko oszustw i ataków.
Bo ze względu na brak regulacji oraz anonimowość, kryptowaluty są częstym celem oszustów i ataków hakerskich, dlatego warto korzystać z renomowanych platform i zachowywać ostrożność. Chociaż nawet wtedy, jeżeli wybierzemy sobie swoją ulubioną giełdę, to musimy pamiętać, że z dnia na dzień może ona się zamknąć, a nasze środki przepaść bezpowrotnie. Jest to rynek, na którym naprawdę trzeba uważać na każdy swój krok. Ale dla inwestorów o mocnych nerwach i osób, które są ciekawe tej, jakby nie patrzeć, technologii, powiem kilka wskazówek, jak zacząć swoją przygodę z kryptowalutami. Po pierwsze, trzeba założyć konto na giełdzie kryptowalutowej, na której kupimy swoje pierwsze kryptowaluty. Dlatego wybierzmy zaufaną i bezpieczną platformę, która cieszy się między innymi dobrą opinią i posiada zabezpieczenia takie jak dwuskładnikowe uwierzytelnianie, żeby zapewnić sobie większe bezpieczeństwo. Z polskich giełd, które ja używałam i nadal używam w sumie, jest Zonda Crypto, dawniej BitBay, a z zagranicznych no mamy tego o wiele więcej. Jest na przykład Binance, jest Bybit, jest Coinbase, jest KuCoin czy Phemex, a ja teraz nawet testuję giełdę MEXC. Po drugie, używaj portfela. I jak wspomniałam wcześniej, trzymanie kryptowalut na giełdzie może być bardzo ryzykowne, dlatego warto przenieść je do takiego naszego cyfrowego, prywatnego portfela kryptowalutowego. Z giełdy bardzo szybko możemy swoje zakupione tam kryptowaluty przelać właśnie na ten portfel, ale warto wiedzieć, jakie są możliwości, bo są portfele sprzętowe, takie jak Ledger czy Trezor. Są one uważane za najbezpieczniejsze portfele, ponieważ nie są podłączone do internetu, ale mamy też możliwość portfeli online do ściągnięcia na przeglądarkę, jak chociażby taki najpopularniejszy portfel MetaMask. I między portfelami możemy też łatwo i szybko przelewać środki, jednak każdy przelew, pamiętajmy, że wiąże się z opłatą transakcyjną, która dla każdego blockchaina może być inna i inaczej wyliczana. Po trzecie, edukuj się i miej plan. Inwestowanie w kryptowaluty czy handel w ogóle na kryptowalutach wymaga wiedzy i rozwagi. I nigdy nie powinniśmy dopuszczać do sytuacji, gdzie wszystkie nasze oszczędności przeznaczamy na zakup kryptowalut. Traktujmy to bardziej jako dodatkową i ryzykowną formę inwestycji, no i podejmujmy decyzje na podstawie rzetelnych analiz i informacji, a nie na podstawie emocji. No i to by było na tyle. Teraz znasz już podstawy kryptowalut. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz, a tymczasem niech zyski będą z Wami. Do zobaczenia.